Jaki jest największy błąd, który popełniamy podczas rekrutacji? E, czy zawsze dajemy sobie na rekrutację określony czas, czy też robimy to pośpiesznie? I um, czy warto ufać temu, co widzimy w C V, czy raczej temu, co widzimy na żywo? Czym jest efekt aureoli i o tym, czy zatrudniać ludzi podobnych do nas? O tym wszystkim porozmawiamy sobie w dzisiejszym filmie. Witajcie, z tej strony Ania.
I Paweł.
No właśnie, rekrutacja, jak to łatwo powiedzieć.
Mhm.
Prowadzimy firmę już dobrych parę lat, naście, dziesiąt, nawet ponad dwadzieścia lat.
A w sumie jak łącznie mamy sto lat, to trochę się...
dziewięćdziesiąt siedem.
dziewięćdziesiąt siedem.
No właśnie i prowadzimy już firmę jakiś czas i współpracowaliśmy z różnymi ludźmi. Procesów rekrutacji przeszliśmy już całkiem, całkiem sporo. No i z tą rekrutacją jest kilka takich podstawowych rzeczy, o których warto pamiętać, o których większość przedsiębiorców czy większość osób, którzy zajmują się rekrutacją na co dzień, nie pamiętają. Od czego byś, Paweł, zaczął proces rekrutacji, skutecznej rekrutacji?
Proces skutecznej rekrutacji zacząłbym przede wszystkim od tego, żebym dał sobie miejsce na to, że mogę się pomylić. Bo nie wiem, czy pamiętasz, ale na pewno pamiętasz, ostatnio popełniliśmy, zrobiliśmy błąd, pomimo tego, że doskonale znamy biostrukturę osobowości, możemy rozpoznać i tak dalej. Tak czy siak wiedzieliśmy bardzo szybko, że to nie było najlepsze rozwiązanie. I tutaj nie chodzi o osobę, tutaj chodzi o to, że my popełniliśmy błąd. Na to stanowisko osoba z taką osobowością po prostu się nie nadawała.
Mhm.
Więc y, trzeba sobie dać właśnie tą taką przestrzeń na pomyłkę. Mogę się pomylić. Od tego bym przede wszystkim zaczął. Drugie, od czego właśnie nie zaczął, y, nie mogę szukać ludzi podobnych do siebie, żeby nie wpaść w pułapkę, że fajnie mi się z nim rozmawia, bo jak jest podobny do mnie, to znajdziemy wspólny temat. Muszę sobie zadać pytanie, czy merytoryka w jakim procencie jest ważna? Czy ta osoba szybko się nauczy, czy też ona musi być specjalistą w jakiejś dziedzinie, bo później co z tego, że będzie mi się fajnie z nim rozmawiać, jak zadania do wykonania nie będą wykonane prawidłowo, bo ta osoba dopiero zacznie się uczyć tego. Więc muszę sobie zadać kilka pytań, czego chcę, a czego nie chcę.
Paweł do dzisiaj szuka kogoś podobnego do siebie, jeszcze nie znalazł.
I, <laughs> i nie znajdę.
No zatem e, pytanie zasadnicze, kogo ja szukam na to stanowisko? A kogo potrzebuję, jaka ta osoba ma być, co ma potrafić, co ma umieć, jakie ma mieć kompetencje społeczne, jakie wykształcenie, a jaką wiedzę merytoryczną. I dopiero pod to, jak już wiem, kogo szukam, tworzę ogłoszenie rekrutacyjne. W tym ogłoszeniu rekrutacyjnym muszę zawrzeć takie informacje w stosunku do tej osoby, której szukam, żeby tylko takie osoby mi się po prostu częściej zdarzały.
Wiecie, bo łatwo jest napisać ogłoszenie rekrutacyjne, wiele gazet i portali internetowych ma takich ogłoszeń, setki, ludzie biorą wzory i robią kopiuj wklej, tak, i szukamy kogoś, kto będzie młody, ale jednocześnie doświadczony, będzie pracował w zespole, ale też indywidualnie i będzie w ogóle miał miliard możliwości jeszcze tam rozwoju i będzie dyspozycyjny, ale też będzie potrafił, Bóg wie co jeszcze robić.
Mhm.
No i potem powstają takie ogłoszenia o pracę, gdzie zgłaszają się tłumy ludzi,
I powstają przede wszystkim nasze frustracje, bo będziemy sobie myśleć, Boże, czy nie ma takich fajnych ludzi? Po prostu nie ma takich ludzi, którzy potrafią wszystko, na wszystkim się znają, są najlepsi, po prostu musimy sobie na to odpowiedzieć sami. Nie ma. Szukamy po prostu ludzi, którzy są potrzebni na dane stanowisko.
Czyli mamy jasno zweryfikowane, kogo szukamy, tworzymy ogłoszenia o pracę, umieszczamy je tam, gdzie uważamy, tak, na portalach różnych, czy na mediach społecznościowych, czy też rzucamy hasło do znajomych. No i pojawiają się pierwsze C V. No i pierwsze perełki znajdują się już w C V.
No tak,
Te zdjęcia.
<laughs> zdjęcia. Generalnie nie czytam C V, bo, bo C V przyjmie wszystko, tak zwany papier. Dla mnie ważniejsza jest rozmowa, bo przynajmniej to, co robi, robimy, to, to w rozmowie wychodzi bardzo dużo tego, czy jesteśmy w stanie zaakceptować, czy ta osoba się będzie nadawała do zadania, które będą jej powierzane i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc trzeba sobie na początku zrobić właśnie tą listę, o której powiedziałaś.
Mhm. Zatem, kiedy dostajesz C V, no to to C V warto obejrzeć, poczytać, zobaczyć, czy tam ktoś zdjęcia sobie z Hawajów nie wkleił, w kapeluszu albo może w jakimś jeszcze przebraniu, a może w bikini, bo już różne C V widzieliśmy przez te wszystkie lata. Zobacz, czy w ogóle w C V znajdują się informacje, które Ciebie interesują. Sprawdź, czy to jest ktoś, kto jest oryginalny, czy ktoś, kto jest typowy, ktoś, kto czyta książki, chodzi do teatru i lubi dobrą muzykę, no bo generalnie takie rzeczy dobrze brzmią. I kiedy już wybierzesz C V i zrobisz sobie taką selekcję, warto umówić się na taką rozmowę rekrutacyjną. My zwykle korzystamy ze współpracy osoby, która się takim tematem zajmuje zawodowo i ona nam robi ten tak zwany pierwszy przesiew, jakkolwiek to nie zabrzmi teraz e, nie, nie fajnie, to jest to rzeczywiście takie przyjrzenie się temu, które z tych osób, które złożyły C V na dane stanowisko, w ogóle mogą być dla nas interesujące.
Mhm. To jest pierwszy etap, nazwijmy to.
To jest pierwszy etap. Potem drugi etap to już jest spotkanie. No ale zanim takie spotkanie nastąpi, no to my musimy się jasno zastanowić, jakie pytania będziemy chcieli zadać tak zwanemu kandydatowi, a to się wiąże też z tym, że musimy zwrócić uwagę na wiele rzeczy. Po pierwsze, jacy już dzisiaj są członkowie naszego zespołu i co ta osoba do tego zespołu wniesie i jakie, tak, jakie mogą być zagrożenia w związku z tym, że ta osoba będzie jakaś.
Jaki będzie miała wpływ?
Po drugie, jaki jest kodeks zasad w naszej firmie i tego wszystkiego, co jest dla nas ważne, Co ta osoba musi mieć, czyli musimy też podczas tej rozmowy w tych pytaniach rekrutacyjnych takie rzeczy wyłapać. No i właściwie to są takie dwa podstawowe elementy, na czym nam szczególnie zależy, czy na wiedzy merytorycznej, czy może zależy nam bardziej na kompetencjach społecznych. I dopiero wtedy przystępujemy do rozmowy o pracę.
To może rozszerzmy troszeczkę, czym są kompetencje merytoryczne. Jeżeli masz informatyka, potrzebujesz informatyka i spotykasz się z osobą i pasuje ci od strony osobowościowej, czyli dogadujecie się, od razu złapaliście wspólny temat, język, ale nie ma tej wiedzy takiej twardej, wyuczonej. Wiedzę merytoryczną, jeżeli chodzi o informatykę, zdobywa się co najmniej kilka lat. Jeszcze dużo doświadczenia i tak dalej. Więc taka osoba, mogę ci obiecać, w pierwszym miesiącu, jeżeli nie będzie miała tej wiedzy merytorycznej, po prostu będzie cię irytować. I to jest twój błąd, jeżeli rekrutacyjny, jeżeli go popełnisz. Więc tutaj pierwsza merytoryka, później osobowość. Nie?
Mhm.
Ale jeżeli potrzebujesz osobę do kompetencji społecznych, czyli takich miękkich, to i jest to osoba, nie wiem, powiedzmy w recepcji, tak? Odbiera telefony, umawia na spotkania, więc dużo relacyjności trzeba, bo tam jest kontakt z ludźmi. Jeżeli na takie stanowisko, to wiadomo, że taką osobę, nawet jak nie miała doświadczenia, to bardzo szybko się nauczy. Dwa, trzy tygodnie i będzie po prostu dobra w tym, co robi. I tutaj na pierwszym miejscu nie stawiamy merytoryki, ale kompetencje społeczne.
Okej, potem e, zaczynają się rozmowy kwalifikacyjne. Daj sobie taką ilość czasu, która będzie dla Ciebie bezpieczna między jednym a drugim kandydatem. Pamiętaj, że niektórzy przyjadą na ostatnią chwilę, a niektórzy potrzebują być dużo wcześniej. Po co mają stać pod drzwiami, po co mają słuchać, po co mają ten cały stres przechodzić. E, Taka nasza uwaga, nasze spostrzeżenie, żeby nie rekrutować samemu, ponieważ my mamy tendencję do tworzenia tak zwanego efektu aureoli, czyli jeżeli ktoś będzie podobny do nas, ktoś będzie tak samo fajny jak my, będzie miał tak jak ja na imię, tak, będzie Anią, albo będzie Pawłem, albo będzie tak jak ja kochał kota, albo będzie go fascynowała wiedza o mózgu, albo urodził się w tym samym miesiącu i tego samego dnia co Paweł, mamy tendencję do tworzenia tak zwanego efektu aureoli, czyli takie anielskie podejście do tego człowieka, na pewno to jest człowiek dla mnie, idealny, po prostu on mi się tutaj zdarzył.
Mhm. Urodził się w tym miesiącu.
Dlatego jeżeli są przynajmniej dwie osoby i one mają podobne zdanie, wtedy istnieje duże prawdopodobieństwo, że może rzeczywiście w tym kandydacie jest coś takiego, co powoduje, że chcemy go w swojej organizacji. To jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, daj sobie też czas. Nie musisz podejmować decyzji od razu, jeżeli tego kandydata masz. Nie musisz mu od razu powiedzieć, tak, chcę Ciebie. Nawet jeżeli czujesz, że to jest osoba, którą chcesz zatrudnić, e, daj sobie ten czas jeszcze na analizę, na zastanowienie się, na porównanie z innymi kandydatami i oczywiście na kolejną rozmowę, bo nie wyobrażam sobie, żeby zaraz po pierwszej rozmowie od razu człowieka zatrudnić. No to chyba już musi być ktoś, nie wiem, sprawdzony, rekomendowany, pewny.
To może ja zrobię puentę. Zatrudniaj wolno, zwalniaj szybko.
O, właśnie, coś w tym jest. Podczas rozmowy kwalifikacyjnej zadaj też pytania tak zwane miękkie. Zapytaj o wartości tego człowieka, o to, co się dla niego liczy, co robi w wolnym czasie, co lubi. Zapytaj, jakie ma podejście do innych ludzi, co w innych ludziach go fascynuje. Zapytaj, jakie zasady są dla niego kluczowe.
Co go kręci?
Co go kręci, co powoduje, że on jest zmotywowany. Nie sztuką jest zatrudnić człowieka, którego trzeba codziennie motywować. Sztuką jest zatrudnić człowieka, który będzie zmotywowany i którego trzeba będzie tylko każdego dnia jakby być z nim, obok niego i dbać o to, żeby ta motywacja nie spadła. Nasz cały dzisiejszy zespół, mogę powiedzieć śmiało, myślę, że nie, nie ryzykuję, jest zespołem zmotywowanym. Tym ludziom chce się po prostu przychodzić, przynajmniej tak mówią.
Mówią.
Mówią. Okej, kiedy już przejdzie ten etap rekrutacji, kiedy już masz wstępną decyzję, zdecydowanie spotkaj się z człowiekiem raz jeszcze i dobrze byłoby, żeby ta, to spotkanie było z inną osobą niż z tą, z którą była pierwsza rekrutacja. U nas tak się odbywa, że to drugie spotkanie, wtedy spotykamy się my już we dwójkę, gdzie na co dzień pracujemy i e, zarządzamy organizacją i wtedy zwykle Paweł jest tą osobą, która się, która się przygląda, która analizuje, e, której umysł jest taki troszeczkę bardziej analityczny, a ja gdzieś tam konwersuję i prowadzę tą rozmowę, zresztą tak jak tutaj.
No, zadajesz pytania, mówisz, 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 mówisz. Tak, ale to jest bardzo ważne, żeby mieć kilka punktów widzenia, bo wtedy mamy statystycznie większą szansę na mniej popełnianych pomyłek, które i tak się czasem zdarzają, bo tylko ludzie, którzy nic nie robią, no to oni się nie mylą.
Mhm. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, której większość ludzi nie robi, której myśmy kiedyś też nie robili, ale już robimy. Warto zasięgnąć opinii od poprzedniego pracodawcy. Warto zapytać, widzisz w C V, gdzie on wcześniej pracował, ten twój kandydat, zadzwoń i zapytaj. Mamy dwa takie doświadczenia, w których w jednym nie zrobiliśmy tego i niestety poślizgnęliśmy się na własnej skórce od własnego banana, ponieważ gdybyśmy zadzwonili do poprzedniego pracodawcy, to dowiedzielibyśmy się, że nie warto z tą osobą współpracować, ponieważ nie żegna się z poprzednim pracodawcą w taki sposób, jakiego byśmy sami oczekiwali, gdybyśmy się żegnali, a w drugim przypadku zadzwoniliśmy i dostaliśmy fantastyczne potwierdzenie, że jest to człowiek rzetelny, że wspaniale pożegnał się z poprzednim pracodawcą i to naprawdę ma bardzo duże znaczenie.
Tak. Mhm.
Zresztą, gdyby nowy pracodawca naszego poprzedniego pracownika skontaktował się z nami, to by wiedział, czego nie robić, a jednak zatrudnił tego człowieka i miał dokładnie tą samą historię, którą my mieliśmy ze zwolnieniami od psychiatry. No ale cóż, takie są błędy rekrutacyjne, które czasem się popełnia.
Tak, był to szósty pracodawca. No.
No, kolejny pracodawca, który w podobny sposób funkcjonował.
Więc tak, myli mi się wiedzieć, żeby się... Ważne jest to, żeby się uczyć na tych błędach, nie? Żeby ich wcale nie powielać.
Dokładnie, dlatego ten efekt aureoli jest takim efektem bardzo niebezpiecznym i warto uważać, żeby nie wchodzić tutaj za głęboko w temat.
Mhm.
No i właściwie ten temat, który Paweł już troszeczkę poruszył jako finał, szanuj różnorodność, zatrudniaj też ludzi, którzy są różni od Ciebie, no bo nie sztuką jest mieć w zespole wszystkich tak samo fajnych jak ja. Musi być jeszcze Paweł, tak, żeby było też Żeby było też okej.
Żeby, żeby wszystko działało tak, jak trzeba, a nie tylko kawka, herbatka i miła atmosfera.
No ten cały sprzęt dzięki niemu działa i dzięki temu możemy dzisiaj tutaj rozmawiać. Więc różnorodność jest fajna, pomimo tego, że zatrudnianie podobnych do siebie jest łatwiejsze, bo takimi osobami się po prostu łatwiej zarządza.
Zarządza i przebywa, i rozmawia, rozwiązuje konflikty, bo wiemy, jak reagujemy, co lubimy, czego nie lubimy, a nie zawsze to działa dla, z pożytkiem dla organizacji.
Dlatego do procesu rekrutacji, podobnie dla, jak do wszystkich innych procesów, czy budowania zespołu, czy prowadzenia biznesu, czy skutecznej sprzedaży, warto się przygotować.
Tak.
Podziel się z nami swoją opinią, jak u Ciebie wyglądały rekrutacje. Koniecznie subskrybuj nasz kanał i bądź z nami.
Do zobaczenia.
Do usłyszenia.
A Ania i Paweł.
Ja jestem Ania, on jest Paweł. Idziemy rekrutować. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.